Cześć, cześć, jestem Xekot, relacja na bieżąco. Jest 22 dnia, chyba 26 dzisiaj jest maja. To jest łapek. Nie wiem, czy coś widać. Mruczka nie ma. Są małe kotki. Nie wiem ile, dopiero przyszedłem do stodoły, ale wiem, że są małe kotki. Urodziły się pomiędzy 9 a 10. Włączę światło, ale nie wiem, czy to dobry pomysł na koty. Są na pewno, bo miauczą. Nie widzę. Tu chyba jest. I tak na niego świecić za bardzo. Tak. Chyba one się kocą. Jeden kotek. Czarny. Więcej tam nie widzę. Jeszcze pewnie kilka się urodzi. One czas cały czas rodzą. Też nie chcę tym światłem świecić, bo to <laughs> łapek szok, niedowierzanie, co się stało. No i film wleci jutro i teraz będzie daily robione, bo dzisiaj jest po 20 i już filmów nie będę. Przy tym nie jest wszystkie koty. Nie są wszystkie koty i jeszcze dogram z jutrzejszej relacji, co się stało. I jeszcze raz kotka. Więc do zobaczenia. Jutro to dogram i będzie jeden film. Do zobaczenia. Witam, dzisiaj mamy 27 maja. Jest godzina 15:11. Nagrywam, dogrywam to do tego, co wczoraj nagrałem. A więc tak, jest kicia, Mruczek, Japek tam są. Są dwa kociaki. Jeden jest czarny z białym, drugi biały z czarnym. Są ich dwie sztuki, więcej nie ma. Pierwszy jest tutaj kotka, drugi to kocur. Coś tu może. Dwa kotki. Kotki przyjmują dobrze i teraz będę codziennie wrzucał filmy. Takie daily, tydzień może. A jak dam radę, to może 2 tygodnie. Takie minutowe filmy. Ten wyjdzie 3 minuty. No, małe kotki mamy. Na razie płci nie znam, więc im nadałem imię I oraz J z alfabetu. Z czego jeden z nich jest podobny do Mruczka, to jest I. Tamten, jak dobrze widzę, to jest tak, to jest J. I do zobaczenia. Dzisiaj o 20 będzie film, a jutro także będzie film o 20. I tak teraz codziennie. Do zobaczenia.